No dobra. Teraz zaczęła się nagrywać. Gdzie mrówka? Ty w korzeniu mrówka, co ja?
O kurde.
Widzowie. Gdzie ta mrówka?
Po prostu e, powinniśmy zrobić tak, że ją nie zabijemy.
O, widzę. No na bank, ty, mrówka to łazi.
<laughs> e,
Jest ciekawe, co robimy, nie? Jakie głębokie to jest. Zobaczymy w środku, co jest. Zapalimy światło. Świeci? Tak. Czy panie? Ale się wbija. Nie no, ale patrzcie, ile już my tego wybyliśmy. Tyle już tej ziemi jest. No i kory.
a, dobra, więc tak.
Zmiana?
Prze, nie, tak, no, Przemek, ty będziesz oczyszczał nam, a, a, i będziesz nagrywał, a ja będę nagrywał jedynie jeśli będziesz musiał ten, e, ten wyczyścić. No.
Czekaj. Tu musimy jeszcze wbić kory tą.
Dobra.
Uwaga.
No to widzowie, zobaczymy, co tam jest.
No nie no, tam jest diament, ale to musimy bardzo długo to wbijać, nie?
Ja pierdzielę. O ja pierdzielę. Czekaj, a co tam jest?
No, poka.
A, bo to jest zasłonięte. Dobra, nieważne.
Ej, mrówka!
Kolejna?
No kolejna!
Gdzie?
Ej, widzowie, znaleźliśmy drugą mrówkę, którą, nie wiem, wlazła gdzie teraz gdzieś tam.
O, widzę! O ja pierdzielę.
Kto widzi, to ma dobre oko. Ja też widzę.
Ja też.
Lepiej.
Dobra.
Dobra, kolejna kora, widzowie.
Proszę.
Poczekajcie. Poczekaj, bo to już jeszcze jest kora brudna. I pup. Poczekaj, dwa i trzy. Dobra.
Dobra.
Zmiana.
Ach.
Lecimy.
Dobra.
Latarkę mamy? No. Jesteśmy już bardzo blisko poziomu, co? O, ale brud. No.
Jesteśmy
Zobaczmy.
bliżej.
O, tam już widać krę powoli, tam, nie, bliżej, nie?
Dobra. Niedługo coś tam znajdziemy.
No.
Ej, gdzie się dowiedzieliśmy?
Poka?
Tam.
Gdzie?
Da, zaczekaj, widzowie za chwilę zobaczą.
Dobra, na chwilę nic nie będziecie widzieć.
Nie, nie, to możesz... Nie, bo to są... Bo oni będą mogli co do czegoś użyć.
Co, co tam gdzie?
Ej, czy tam jest woda?
Ty gdzie? Ale gdzie?
Tam. Czekaj.
Daj, mogę się tam tutaj pójść?
Dobra, widzowie.
Patrzymy lusterkiem.
Gdzieś już, gdzieś już się robi jamy.
Ty. Jakieś małe niebieskie tam jest.
No rel.
Ja!
Ej, czekaj, tam się coś poruszyło.
Poczekaj, przybliżę. Na czterdzieści. Jeszcze bardziej.
Cztery.
Dobra, poka. Pokażemy widzom. A. Daj. Na chwilę.
Osi.
Cztery razy. Mamy. Um.
To! Co to jest?
Niebieskie.
I czarne.
Ej, te czarne to jest, y, przytrzymuje kroję wodę. Widzowie, dobliżamy się, zbliżamy się.
Uwaga, bo my musimy rozbić skałę.
To ostrożnie, nie? Bo zależy ile tam jest wody, co nie? Jak dużo, to ale pryśnie. A jak mało, to tak średnio, nie? To tak coś tam poleci do jakiegoś poziomu. Widzowie, ja to musiałem tak sobie, po prostu wziąłem coś, tak pum, kijem metalowym. Nie wiem jaki to jest metal, przecież metal, przecież kij to nie jest metal. Nie rozumiem tego z Maćkiem, co nie?
Tak. Dobra.
Zmiana?
Tak, bo ty, bo jest, niestety pan Przemek będzie musiał chciał tam nam zniszczyć tą skałę, czy to tam, co tam jest. Podczas tego ja wam pokażę, że ten, e, gdzie my jesteśmy.
Ale co?
Jesteśmy na... Czekajcie, podbiegnę. Na Reymonta dwadzieścia cztery. I tutaj wszystko. Tutaj kwiaty, a tam jest... Nie wiem co. Dobra, powrócę do Przemka, powrócimy do Przemka. O kurde, co? Co?
Ej nie, ja tu widziałem takie króle niebieskie.
O kurde.
Ej nie, coś tam bąblowało. Czekaj.
Uwaga.
O kurde. No gówno, co to miało?
Uwaga.
Ej, ale coś tam jest chyba.
Uwaga. Z drogi.
Nie wiadomo, nie? Kuźno. Pa, ja widziałem taki bąbel, nie? Czyli, ej, to jest znak, że się dobijamy do wody.
Jo! Dobra, widzowie.
Będziemy robić dalej. Jestem ciekawy, jak rodzice zreagują. <laughs> Jak zobaczę tą dziurę. To już sześć minut się nagrywa, stary.
Jo. To jest jak questionable ethics.
Nie no, Fireout nagrywa, czyli ja jestem Fireout. Nagrywam niektóre odcinki z Fireoutem. Yy, I mam jakieś... i zarabiam z nim.
Ej, a ty jest, masz ferota na Robloxie?
Kuźno, no tak.
Masz?
No.
Co?
No.
Dobra. Jestem ciekawy, yy, czy coś jeszcze Maciek wydobije, bo tak słabo tutaj coś robi, nie? Maciek, ile ty masz siły? Ja mam dwa razy więcej. Może lepiej, ja to będę robił. <laughs> Dobra, wrzucamy korę. Ui! Pobliżmy.
A,
Eee, zobaczymy, co on tam wydobywa.
a na razie nic.
Ej, coś tam mokrego. Ej, ta kora jest mokra!
X D.
Chyba od padania deszczu, nie? To albo deszcz, albo tak źródło wody małe. Kto wie, nie? Może lepiej ja to teraz będę robił. Zmiana?
No dobra, ty moje ty na chwilę po prostu jeszcze się pohuśtam. Jeśli mi znajdziesz coś bardzo rzadkiego, to powiedz mi. Kurde. No.
Hmm. Co to był za dźwięk? Tu, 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 tu. Tak, ale my
Robimy operację podziemni. Tam coś znaleźliśmy i się robimy powoli do tego.
Tak, i tam coś jest zielonego, nie wiem co, ale może diament albo coś, albo jakieś szkło. Ale my myślimy, że to diament, nie?
To później jeszcze to z powrotem przenos tę dziurę, nie? Tą korę?
Nie no. My będziemy tu dalej jeszcze robić.
Jeszcze będzie drugi odcinek.
I więcej.
Tak.
Ty.
Więc tak, więc tak widzowie.
Co za mokra kora.
Ech, no dzisiaj na razie, później za chwilę zrobimy part drugi, ale ten na razie nic ciekawego nie znaleźliśmy.
Co to kurde jest? E, co to jest za kora? Ej, mam takie nie.
Więc tak, no, dobra, no, czekaj, to już pogadamy w parcie drugim, okej?
E, czy to nie jest grzyb?
Okay? Dobra, dobra, więc tak, ja kończę ten odcinek.
E,
Po, pozdrowienie od rodziny Przemka i Przemka tego.
ale mokre. Taty.
I mnie jako jego deweloper i pomagacz.
Ej, Maciek, to jest mokre. Serio.
Pozdrawiam.